Dobry wieczór, witam na Krokach Przeszłości. Słuchajcie, troszeczkę dopiero dochodzę do siebie po, tych, po tej, po tej eskapadzie w Polski. Tam wrzuciłem wam filmik, ale to był taki zlepek z dwóch wypadów przed Polską i po Polsce, nie? Taki, i tam dużo materiału mi się skasowało, kurczę. Idziemy szukać cennych rzeczy, ale za grosze. Słuchajcie, ja to uwielbiam. Bo jakbym miał forsę, powiem szczerze, to idę i kupuję, tak? Ale nie wszyscy mają forsę. Nie kupują bogaci, nie kupują ci, co po prostu im się poszczęściło bardziej i mogą sobie tam kupić cokolwiek. Ale my, zwykli ludzie, musimy, musimy targać jakieś cuda, ale za grosze jak się uda, to jest satysfakcja nieprawdopodobna. No idziemy, szukamy, zobaczymy, co będzie. Zobaczcie, jaki krab. Jeszcze co jest z opowieścią. <laughs> Tu jajko takie, zobaczcie. To jest z Panem Bogiem, czy z Panem Jezusem. Tutaj Najświętsza Maria, malowane, drewniane, z podstawką. Teraz tutaj dwa delfinki, ale to takie, no nie wiem, no niektórzy to lubią, ja nie. Ja nie. To fajne jest, zobaczcie, z mewy, nie? Dwie takie same, takie, to, to mi się podoba. Takie, takie coś. Nawet ceny nie ma? Czy jest? Jest, dwa euro. Dużo. I tutaj też taka butla z tą latarnią. Wachlarzyk jakiś za dwadzieścia centów. Nie wiem, co to za wachlarzyk. Taki bookmark, to jest coś, coś koreańskiego. A czy to jest jakaś zawieszka, czy coś? Fajna rzecz. Mhm. A tu co mamy? A to lusterko. No dobra. Jakby coś się jeszcze znalazło, czekajcie. Ale fajny, to jest taki, taki nadruk jakby. To jest Wernaj jakiś tam, <laughs> ale fajowe to jest. No to jest świetne. Kurczę, ja to wezmę, słuchajcie, no za jedno euro? Fajne, biorę. Nadal stoi, zobaczcie to. Kurczę, nie ma tego mlecznika, tak mnie martwi. Bo wziąłbym to, oczywiście niesygnowane, ale to jest tak śliczne.
Fajna ceramika. Widać, że nie zawsze, nie zawsze, wiecie, porcelana, nie zawsze porcelana jest piękna. Zwykła ceramika, czasami fajans. Są ślicznie wykonane. No zobaczcie, to z daleka, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Kurczę, żeby tylko ten mlecznik jeszcze był. Tylko to są rzeczy niespotykane i ciężko później do, doszukać się takiego podobnego. A słuchajcie, tutaj znalazłem <clears throat> cztery, cztery miseczki i taką większą jedną. Zobaczcie, to jest, to jest ceramika, to jest krakelura. Myślę, że to, to ma, a może i porcelana. I taką sygnaturę. Dong Tien, Dong Tien V K S. V K S Zong, nie wiem, nie wiem, nie, nie spotykałem się z takim czymś. Jest, wiecie co, ten, taka połyskująca. Fajnie to wygląda. Tutaj pod tym malowana jest i na to jest nałożona dopiero ta politura. Widzicie? Świetnie to wygląda. Bardzo to jest ładne. No, ja już dzisiaj kończę, ale jeszcze tego. Nie puszczę wam filmu z tego, tylko pogram jeszcze coś innego. Tu też zobacz, jakie fajne filiżanki, podstawki. No szkoda, że niekompletne, ale to też będzie coś fajnego. Powiem wam, na pewno, na pewno będzie coś fajnego. No dobrze, to na dzisiaj tyle, a jeszcze... A to nie jest od tamtego? Co mi się tutaj kręci? Nie, ale też ładnie zrobione i to jeszcze sygnowane to jest. Dekor. Winterling chyba. No, też jest fajne. Takie niespotykane właśnie rzeczy. Bo wiecie, porcelana to się powtarza, nie? Porcelana się powtarza. A są rzeczy, które się, które się nie powtarzają. Handgemalt, czyli tylko ręcznie malowane. I jest wszystko, jest komplet. No, tu jest drugi, dwa komplety, spójrzcie. Czyż nie fajne? Takie nawet na co dzień do używania? No, na co dzień do używania jakiejś takiej szlachetnej porcelany to nawet troszkę szkoda, nie? A takie coś, no to pięknie by to wyglądało na stole. Tu jeszcze jakieś są dziwaczne te. To, to, to jest Stella, to już jest takie bardzo, bardzo współczesne. No. No ale ten Kopenhagen mi, Melita Kopenhagen mnie zaciekawiła. I chyba ją wezmę, wiecie? Jeszcze nie dzisiaj, bo, bo nie mogę dzisiaj po prostu, ale, ale. A cóż to za piękne, piękne talerzyki z różnych, nie wiem. Tu jakieś stare są. Ale co to za staracie? Angielskie? Churchill. No, Churchilla. Talerzyki. Dwa, cztery, sześć sztuk.
No. Słuchajcie, ostatnio byłem tutaj i, i nie było dzbanka. Dzbanek był osobno, ktoś położył gdzie indziej. Są cztery tylko filiżanki. Są cztery podstawki. Jest w kobalcie, to jest ceramika. I cztery tele-, talerzyki deserowe. I słuchajcie, mi to się bardzo podobało, nawet Adam tutaj był, mówiłem mu, że to jest bardzo ładne. I wiecie, co się okazuje? Jednak człowiek ma jakąś intuicję. To jest Melita, ale Melita z lat siedemdziesiątych. Melika, Melita Kopenhagen. No, także cenny. I powiem wam, że kompletny na eBayu sto euro kosztuje, czyli więcej jak niektóra y, dobrej y, manufaktury porcelana. Także będę musiał ją odłożyć, no. Tak mi się wydawało, że to będzie fajne. Ceramika oczywiście, glinianka jakaś. Ręcznie to jest malowane, ale ślicznie. Ale ślicznie, jakaś tutaj jest wybita sygnaturka taka, wiecie. Pozycja, pozycja jakaś, ale ładne to jest. No spójrzcie, czy nie. Śliczne to jest. Śliczne naprawdę. A tu co mamy? Hmm, takiego mnicha jakiegoś. Do, na wino jakiś taki kubek. Też ceramiczny. A tutaj też jest fajny. O, takie lubię, wiecie? Takie glinianki. dwa pięćdziesiąt. No, to fajne są. Podobają mi się takie rękodzieła. A jak już o rękodziełach mówimy, to spójrzmy na ten. Też wybity dziesiąty, osiemnasty, nie wiem co to znaczy, jakiś numer, ale świetny. Podobają mi się takie naczynia, naprawdę. Fajne kieliszki, ale wszystko jest niekompletne. O, te są kryształowe, jakie piękne. To jest komplet. No, fajne. Tu też fajna karawka. A to nie będzie Bohemia? Oj, oj, muszę to popatrzeć na to. Tam jest jakieś coś. To sobie kupiłem, patrzcie. Na trzech nóżkach, na tych ślimaczkach. Bardzo to jest ładne. Myślę cały czas o tym. I myślę cały czas o tym, ale nie wiem, czy to wezmę. Ale tutaj ubolewam, bo wiecie co? Te kieliszki, ale to są ciężkie, piękne. Zobaczcie, one są tak, takie soczewki mają, nie? I są trzy. To był komplet. Zobaczcie, do tego są te szklaneczki. To jest to samo. Ale to jest piękne. Szklaneczek jest pięć. Później są koniakówki. Ich jest sześć. Ale też to jest normalnie taki. I do tego patrzcie, do wina. Kolejne. Ich jest pięć. Ja wiem, kupić i czekać na cud, aż się ten... No kurde, jak skompletował wszystko, no to coś pięknego. No piękne mają te kryształy. Te kieliszki też są śliczne, ale cztery. No, to by było siedem euro, to by było osiem euro.
Tu by było ile? To już by było piętnaście. No prawie dwadzieścia euro bym musiał za to wszystko tutaj wziąć. dwadzieścia euro, ale widzicie, jest niekompletne. No nie wiem, nie wiem. No i to też mi się podoba, malowane ręcznie. Wszystko ładnie, farbą malowane, takie trzy D czuć, wiecie? No przepiękne, takie likierówki. Takie likierówki, no piękne też jest. No, osiem euro. Kurczę. I tu jest na świeczkę. No to można sobie świeczuszkę. To nie wiem, to nie jest cukierniczka, ale co to może być? Do czego co tam może się chować? Może jakieś kostki czegoś, nie wiem, lodu? <laughs> Fajne, fajne mają te, te kieliszki i, to, i te kryształy, wiecie? Piękne mają. Tak zobaczcie ten jaki. To tak samo, to są gatunkowo z dobrej huty. Ciekawe z jakiej. Tak mam chęć to kupić. Ach, no. A tu? Ziele, zielony. Co to jest miterteś? Tak, miterteś. Stary miterteś. Bardzo stary. Pewnie podstawka od jakiejś filiżanki. Spójrzcie, jaka porcelanowa butelka, karawka jakby. Nie wiem, jaki to jest herb. Zaraz mi się Malbork przypomina, ale to nie jest Malbork. Z taką, z taką sygnaturką. Wezmę ją, bo mi się bardzo podoba. A tu patrzę jeszcze, wiecie co? Aha, żeby ktoś mi nie za, zawęcił moich kochanych tych pałeczek. Spo, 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 patrzcie, takie fajne, po jeden euro, jakie półlitrowe, litrowe te kufle. Fajna rzecz, nie? I tu mamy też nowości parę. Tu jest bardzo stary kufel. Bardzo stary. Jakieś coś, coś z puszek. A wiecie, że puszki ja lubię? Puszeczki lubię. No dobra, jak coś fajnego wpadnie, to zaraz się do was odezwę. Fajna rybka, nie? Za jedno euro. Fajna. No te laleczki, ta jest bardzo ładna. No trochę droga. Ta już była, a ta Indianka te, też chyba była. Czy Indianka, czy, czy jakaś Azte, Aztekowie, coś, nie wiem. A tu co jest za ładny ten komplet? To jest niesygnowany, ale jaki ładniutki kobalt. Cukierniczka, kurczę, nie ma tego. Nie ma dzbanka, ale fajniutki jest. Ile jest tych? Sześć jest filiżanek. Sześć jest podstawków i... Kurczę, nie ma dzbanuszka, cukierniczka też jest. Kogo to jest? No świetny wzór. Taki, wiecie, jak to się nazywa? Bolesławca, ale w innym wydaniu, nie? Kurczę, nie wiem, czy tego nie zabrać. Zobaczę.
Później się zawsze coś może do, do, doszuka. Jaka ładna forma wazonu, ale niestety jest uszkodzony. Nie jest pęknięty w całości, ale jest taka wielka rysa. Skąd to jest? tysiąc dziewięćset czternasty rok, Celtman. No widzicie, szkoda. Jest tutaj taki, tak widzicie, tu stąd się zaczyna ten włosek i tutaj przechodzi. No, klejony nie był. Ale ładny, co? I bardzo stary. A tu jeszcze jakiś jeden jest, jakiś japońsko-chińskie coś. Ale nie, to już nie. Ale ta forma mi się podoba. A tutaj, wiecie co? To, to już liczę, że klakarura widać jest. Nie wiem, czy dobrze wymawiam. Ale to, to takie ta polewa uranowa mi się wydaje, że to może być. Wiecie? To może być polewa uranowa. No. Szkoda, że nie mam tego gaj... tego czujnika Geigera. O, to za jedno euro, jakie ładne. No są fajne rzeczy. A tutaj jest gęś czy kaczka? Kaczka. Kaczka taka z, y, nie z porcelany, tylko wiecie, z tego, jakiejś ceramiki taka. Trochę jakby glina, ale ładniejsze. Oregano. Oregano. Co to mamy? Inter... Sztok. Coś, ale nie znam, nie znam firmy. No, coś takiego. Dobra, szukam dalej, kochani, szukam dalej. Może coś ciekawego się jeszcze chwyci. Tu w środku czarny, na zewnątrz coś tam jest sygnowane. Za dwa euro taki wazonik. Nie wiem, do czego można użyć, ale jest przepiękny kolor. Ta, taka szklanka, nie wiem, nie mam pojęcia. Złocone tutaj. Bardzo ładnie to wygląda. Przepiękna puszka. Tu jakoś tak na gumkę. No. Fajna jest. trzy euro. Wszelkie dzbaneczki, dzbaneczek i trzy filiżanki, i trzy podstawki. No, do samej kawy fajne, ale wiecie co, to są takie, to widać, że to jest stara. Karen, co ci się dzieje? Boże. Ta dziewucha to się naśmieje, naprawdę. No, widać, że stara porcelana. Jest, są tylko wytłoczenia, nie ma żadnych z tych sygnatów. A to coś mamy? Widzicie to? Bo ja nie widzę. Taka ikebanka na, na kwiatki. Ale nie mogę dojrzeć, co to tam jest. Może wy akurat zajrzycie. Tu spójrzcie, fajne takie te kryształy. Brudne, zaszły. Ale coś mam dla siebie. Patrzcie, do warsztatu. Ktoś zrobił, to ręczna robota.
Z chęcią sobie to kupię. <laughs> Fajne. Zabieram. A tu jakiś ładny kryształek. Taki malutki. Patrzcie, duże talerze i małe. Małe są chyba po trzy euro, tak? Czy jakoś tak. I zobaczcie, to jest Wawel. Nie, nie mylić z Wawelem. To jest nowoczesna porcelana już. Ale no, fajny design. Takie talerzyki. I takie, zobaczcie. Tu muszę odpiąć. I takie wielkie. Kurczę, no. osiem euro. A, ale to komplet chyba. O, widzicie? To komplet, wiecie? Czyli osiem euro za dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć tu ich jest. dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. A tych jest dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, widzicie? No ale zarąbiste. Piszcie, czy to warto takie coś kupić. No za taką cenę. No fajne. Tu zobaczcie, jakie ładne rzeczy. Przyszły takie pojedyncze. Co to jest? Eschenbach? Tak. Eschenbach. Bardzo ładny. Szkoda, że nie ma jeszcze tego. Chociaż jednego dzbanka. Bo teraz zaczynam zbierać, wiecie co? Yy, mlecznik, cukierniczka i dzbanek. Podobają mi się, mało miejsca zajmują, a można sobie we witrynce fajnie ułożyć. A cóż to za jakieś kubki jakieś z piłkarzami. Kto, kto lubi niemiecką piłkę? Zobaczcie, fajne kubeczki. Ile jeden kosztuje taki? No już nie wiem, ile kosztuje, bo nie dowidzę. Euro pięćdziesiąt. No. Z różnymi chyba, nie tymi. A może z Lewandowskim gdzieś będą. A gdzie no przecież reprezentacja Niemiec, to ja pierdzielę. Dobrze mówię? Z Persila były. No fajne, to jest. Tych kubeczków jest dwa, cztery, to będzie sześć. Sześć i to jest siódmy. Niektóre się powtarzają, już widzę. Nie? Ale bardzo fajne, podobają mi się. Się nad tym, nad tym pięknym wazonem, spójrzcie. Bardzo mi się podoba. Nie wiem, jakie to jest, trzeba by było w internet wrzucić. Ale fajnie, fajnie wygląda. Ładny, bardzo ładny. A tu widzę jakąś... O, czerwonego kapturka. Za jeden euro? Jak myślicie? To trzeba by było wziąć, co? No, z gąskami. Spójrzcie, tutaj jakie ładne te... A, to jest, wiecie co, tu się świeczuszkę wkłada, spójrzcie. Ale fajne to, no. Fa- fajowe. Fajowe figurki. O, figurki po dwa euro. Takie niesygnowane.
Też będziemy kupować. Ktoś gąski zbiera, a tu są dwie gęsi. Dwie gęsi są. To są, to są kaczki. Ja bym obstawiał, że gęsi. Ale to jest ceramika, to nie jest porcelana. Kotek też ceramika. No. Tutaj nie wiem, co to jest. Tukan, czy kto to? A ten piesek? Co przedstawia? Kurczę, taki ciekawy. Powiem wam, to jest taka... Nie wiem, czy to jest świeczka? Hmm, raczej świeczka. No dobra.